My dream are conversations are written in chalk. And how can we reach the point when we accept the sadness? How can we reach the point when we are tired of talking to each other? Every time I run, I get stuck in the sun. Every time I run, I get.
Za chwilę zacznie się mecz dwóch odwiecznych rywali, który na pewno nie zawiedzie Państwa oczekiwań.
Masz rację, Darku. Ja ze swojej strony jestem pewien, że te dwie reprezentacje dostarczą niezapomnianych wrażeń każdemu miłośnikowi futbolu.
Dzisiaj zawodniczki z Włoch zmierzą się z Brazylijkami. Orkiestra zagra hymny Włoch i Brazylii. Zobaczmy, w jakim składzie zagrają dzisiaj Włoszki. Kobieca reprezentacja Włoch maksymalnie była w stanie wspiąć się na 10. miejsce w rankingu FIFA. Oczekiwania są chyba nieco większe, prawda?
Tak, szczególnie w kraju, który jest zafascynowany futbolem. Myślę, że piłkę kobiecą we Włoszech jeszcze czeka rewolucja, która pozwoli tej reprezentacji rozwinąć skrzydła.
Znamy je chyba przede wszystkim z bardzo aktywnej gry w odbiorze. Nie czekają na rywalki na własnej połowie, tylko zaczynają je atakować od razu po stracie.
Taki wysoki pressing bardzo często się opłaca, bo przeciwniczki nie mają czasu się zastanowić. Muszą grać szybko atak, łatwiej o błąd. Ale też wymaga to żelaznych płuc, bo takie bieganie za piłką przez 90 minut potrafi zmęczyć najlepsze atletki.
Spotkanie rozpoczęte. Aliaguani, Giuliano. Mierzona piłka wprost za plecy obrońców. No, udało się przejąć. Brazylijki będą wrzucać piłkę z autu. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Strata piłki. Ryzykowna, ale udana interwencja. Elena Linari. Sara Gama. Strzela! Czujnie teraz bramkarka łapie piłkę po tym uderzeniu. Barbara Bonansea. No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Świetne przejęcie, dobrze odczytała intencje rywalki. Barbara Bonansea! Tak, gol! Pierwsza bramka! Teraz już powinno być łatwiej!
Zespół, który prowadzi, może grać na większym luzie. Z kolei druga drużyna ma jasny cel, trzeba gonić wynik.
Rzadko kiedy zdobywa bramki strzelając tą nogą, ale piłka wpadła do siatki.
Podjęła szybką decyzję i zaskoczyła bramkarkę.
No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta. Jest 1-0, ale nic jeszcze nie jest rozstrzygnięte.
Sporo miejsca na skrzydle. Spokojnie, powoli budują ten atak, nie spieszą się, nie chcą zrobić czegoś pochopnie. To może być wyrównująca bramka. Piłka odebrana tuż pod bramką. Minęła rywalkę. Uderzenie w stronę bramki. Gol! Mamy wyrównującą bramkę!
Spotkanie nabrało rumieńców. Oba zespoły pokazały już, co potrafią w polu karnym rywala. Teraz czekamy na odpowiedź, a z nami pewnie wielu kibiców.
Udaje im się wyrównać. Teraz oba zespoły znów walczą z równych pozycji. No i wracamy właściwie do początku. 1-1. Giuliano. Ma z kim rozegrać tę akcję. Czy będzie prowadzenie? Tak, proszę państwa, bramka! I obejmują prowadzenie.
Zupełnie inaczej będzie im się teraz grało. Zyskają pewność siebie i spokój. Za to przeciwnej drużynie będzie teraz pod górkę.
Ale świetny, mierzony strzał. Przez moment mogło się wydawać, że piłka o centymetry minie bramkę, ale jednak odbiła się od słupka i wpadła do siatki.
Piękne wykończenie akcji. Bramkarka chyba bez szans.
Wynik 2-1 o niczym nie przesądza. Dobrze, nie daje drużynie przeciwnej przejąć piłki. I po odbiorze strata piłki. Giuliano. Ma teraz sporo miejsca na skrzydle. Okazja do dośrodkowania. To nie miało szans powodzenia. Wysoko, ponad bramką.
Barbara Bonansea. Prostopadle za linię obrony. Piłka posłana w pole karne. Czy ktoś zdoła strzelić? Wspaniała obrona, było bardzo groźnie.
Fantastyczny refleks. Wszyscy widzieli już tę piłkę w siatce.
Dogranie piłki z rzutu rożnego. Piłka wybita z pola karnego. Szansa na dośrodkowanie. No szkoda, nie udało się opanować piłki. Rywalka chce wymusić błąd. Ilaria Mauro. Po pierwszej połowie tego towarzyskiego meczu mamy jednobramkową różnicę.
Całe spotkanie, jak to w sparingach reprezentacji bywa, przypomina partię szachów, więc kto wie, czy ten wynik nie utrzyma się już do końca.
Zaczynamy drugą połowę spotkania. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane, nie ma głupich strat. Daleko wybijają. Elisa Bartoli. Giuliano. Atakują wzdłuż bocznej linii. No, kto przejmie tę piłkę? Jest szansa na kontratak. Ależ teraz luka na skrzydle. Przeskoczyła nad nogami rywalki. Kapitan. To może być wyrównanie? Co za interwencja! Ale nic z tego nie wyszło. Obrona wyjaśniła sytuację.
Okazja, ale przejmuje piłkę w polu karnym. Mają teraz dogodną sytuację odrzutu z autu pod polem karnym rywala. Pojedyncza zmiana, zastrzyk świeżej krwi, to powinno przynieść efekty, bo przecież przegrywają. Jest miejsce, żeby dośrodkować. Mamy dośrodkowanie, ma tam kto strzelić. Nikt teraz nie przeszkadza. Dobre podanie na wolne pole. Walentina Czernoja. Znakomita reakcja, świetnie obroniony strzał.
A czasu nie było wiele, bo strzał kąśliwy i z bliska. Brawo! Naprawdę należą się pochwały za tę interwencję.
Dośrodkowanie z narożnika boiska. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. Aliaguani. Saragama. Co za uderzenie! Sprawdziła teraz czujność bramkarki, ale ten strzał nie miał szans na powodzenie. Giuliano. Saragama. Elena Linari. Świetne przejęcie, dobrze odczytała intencje rywalki. Trener drużyny gości przygotował już do zmiany piłkarkę z ławki.
Tak, czeka tam przy linii bocznej na przerwę.
Dobre to prostopadłe podanie. Sama idzie do przodu i strzela.
Dobra reakcja bramkarki, nie ma bramki.
No i udało się odzyskać piłkę. No i końcowe 10 minut tego spotkania. Cóż za klasa, niesamowite. Ależ końcówka tego spotkania, kibice szaleją.
Gorączka na trybunach, emocje. Wygląda na to, że rzeczywiście będziemy mieli tutaj fantastyczne momenty.
Świetny przechwyt i szansa na bramkę została zaprzepaszczona. Ma na skrzydle dużo swobody.
Ładnie po skrzydle. Piłka posłana w pole karne. Czy ktoś zdoła strzelić? Giuliano. Aliaguani. Jeszcze tylko 120 sekund do końcowego gwizdka. Mierzona piłka wprost za plecy obrońców. I z boiska schodzi zawodniczka, która doskonale spisywała się w tym meczu.
Takie zmiany zawsze dziwią kibiców, bo przecież jak ktoś dobrze gra, niech gra dalej. Ale trener wie, co robi. W grę przecież zawsze wchodzi jeszcze zmęczenie.
No, świetnie podaje dzisiaj w całym meczu. Dzisiejszy mecz towarzyski zakończył się wygraną jednym golem. Niewiele dzieli te dwie drużyny.
Chociaż kto wie, czy gdyby to był mecz o punkty, nie mielibyśmy innego wyniku.